Problem z chwastami, które tutaj rosną. Nie wiesz, jak się ich pozbyć, nie wiesz, jak pozbyć się mrówek. Sprzedam Ci prosty trik. Bierzesz sobie oto sól, sól na przykład kuchenną. Bierzesz sobie taką pod ciśnieniem rozprowadzaczkę lub dzbanek ciśnieniowy, sorry, nie wiem, jak to się nazywa. Wkładasz sobie tam, robisz sobie 3 warstwy tej soli, tak żeby nie za dużo. Wlewasz ciepłej wody, żeby to ładnie rozprowadzić. A jak chcesz spróbować sobie na mniejszej ilości, to bierzesz tak pół litra po płynie do mycia szyb. Tak na spodzie takie dajesz 4 do 5 warstw soli. Rozprowadzasz w ciepłej wodzie, no i pryskasz. Problem znika. Bo jak tutaj już popryskałem sobie